Cześć! Nie powiem wam, jak się nazywam, bo cierpię na wstydliwe zaburzenie psychiczne. Nie mam nad nim kontroli, a moje leczenie jeszcze się nie skończyło, więc nie zdradzę mojego imienia. Jestem kompulsywną kłamczuchą. Tak jak mówiłam, to zaburzenie psychiczne. Lekarze nazywają je mitomanią, a to oznacza, że według lekarzy jestem chora. Wiem, że to strasznie brzmi, ale choruję na kłamanie, co oznacza bycie kompulsywną kłamczuchą. Dlaczego to zaburzenie? I co najważniejsze, czy jest na to lekarstwo? Odpowiem na te pytania za pomocą przykładów. Opowiem wam też o moim największym kłamstwie. Kiedy wyszło na jaw, moi rodzice odkryli, że cierpię na to zaburzenie i zaczęłam leczenie. Zazwyczaj ludzie kłamią, jeśli muszą. Wszyscy kłamią. Weźmy najprostszy przykład. Jesteś dzieckiem. Grasz z młodszą siostrą w piłkę. Niechcący zbijasz ulubiony wazon mamy. Hałas wywołuje twoją mamę z kuchni. Jest zła i pyta, kto to zrobił. Boisz się kary, więc zwalasz winę na siostrę. Obwiniasz ją, mówiąc, ona to zrobiła. Tyle razy jej mówiłam, że tu nie wolno grać, ale nie słuchała. To, czy mama ci uwierzy, czy nie, to zupełnie inna historia. Liczy się to, że w tej sytuacji masz powód, by skłamać. Patologiczni kłamcy nie potrzebują powodu, by kłamać. Bez powodu wymyślamy małe i duże kłamstwa. Kłamanie to część naszego życia. Kłamiemy tak dużo, że stajemy się w tym świetni. Zaczynamy tworzyć szczegółowe scenariusze. Naszym zadaniem jest przekonać słuchacza. Najpierw mówimy sobie, sprawdźmy, jak dobre kłamstwo wymyślę. A następnie, ciekawe, czy uda mi się ich przekonać. Jest taki park, do którego chodzę z psem. Kiedyś mój pies zaatakował innego psa. Właścicielką była dziewczynka w moim wieku. Kiedy psy się uspokoiły i zaczęły bawić, my usiadłyśmy i zaczęłyśmy rozmawiać. Podczas rozmowy wymyślałam w głowie kłamstwo. Kiedy zapytała, co robisz w wolnym czasie? Odpowiedziałam, trenuję na olimpiadę. A ona na to, naprawdę? A co? Więc zaczęłam opowiadać. Pływam odkąd tylko pamiętam. Niezbyt to lubię, ale mama naciska, bym trenowała. Pewnego dnia mój trener zauważył, że jestem o wiele szybsza niż inne dzieci. Poprosił, by wyszły z basenu, a mi kazał przepłynąć cztery długości. Mierzył mi czas. Kiedy skończyłam, był bardzo podekscytowany. Ciągle powtarzał, jesteś niesamowita, wspaniała. Tego dnia zrozumieliśmy, że mam wrodzony talent do pływania. Trener naciskał, bym brała udział w zawodach, ale ja nie chciałam pływać zawodowo.
Tak jak mówiłam, nie lubię sportów, a pomysł zostania zawodową pływaczką w ogóle do mnie nie przemawiał. Dziewczynka słuchała z zapartym tchem. Od czasu do czasu mówiła na przykład: tak, ludzie mają takie ukryte talenty lub myślę, że powinnaś spróbować. Kiedy zobaczyłam, że mi wierzy, zaczęłam podkręcać kłamstwo, tworząc scenariusz filmowy. Zapytała: a, jak zdołali cię przekonać do startu na olimpiadzie? Wtedy musiałam wykazać się aktorsko. Mój tata, powiedziałam, powstrzymując łzy, w zeszłym roku zginął w wypadku i... Nie skończyłam zdania, wybuchając płaczem. Dziewczynka podała mi chusteczkę. Nie musisz mi opowiadać, nie chcę cię zasmucać. Otarłam łzy, mówiąc, dobrze z kimś pogadać. I wróciłam do historii. Mój tata zawsze się cieszył, gdy mógł towarzyszyć mi na treningu. Zawsze mówił, jestem z ciebie bardzo dumny i mnie przytulał. Ale ja nie dawałam mu powodów do dumy. Gdybym brała udział w zawodach i coś wygrała, na pewno by się cieszył. A tego nie zrobiłam. Więc teraz pojadę na olimpiadę, pobiję rekord świata i powiem wszystkim, że to dla mojego taty. Moja nowa znajoma też się rozpłakała. Jestem najlepsza na krótkich dystansach. Na treningu pobijam rekord świata na pięćdziesiąt i sto metrów stylem dowolnym. Pobiję dla taty nie jeden, a dwa rekordy. Trenuję osiem godzin dziennie. Moim celem jest ustanowienie tak szalonego rekordu, żeby długo nie zdołano go pobić. Wtedy mój sukces będzie wart dumy mojego taty. Wiem, że obserwuje mnie z góry. Nie mogę się doczekać, aż będzie ze mnie dumny. Przytuliłyśmy się i płakałyśmy razem. To było niesamowite. Wymyśliłam w życiu tysiące kłamstw, ale żadne nie było tak dobre. Wieczorem czułam się jak generał po wielkim zwycięstwie. Za każdym razem puchłam z dumy, odtwarzając tę historię w głowie. Jednak nawet cierpiąc na to zaburzenie, masz świadomość, że postępujesz źle. Więc musisz być bardzo ostrożny. Nigdy nie opowiadam dużych kłamstw rodzinie i przyjaciołom. Łatwo mogliby je przejrzeć, a mnie trudno by było ich przekonać. Jednak, tak jak przed chwilą udowodniłam, okłamanie kogoś nowo poznanego lub zupełnie obcego to pestka. Jeden raz złamałam moją zasadę, by nie okłamywać najbliższych i tak rodzice dowiedzieli się o mojej chorobie. Teraz wam o tym opowiem. W pewien weekend szłam na urodziny koleżanki w innej części miasta.
Kiedy patrzyłam na mapę w telefonie, wpadłam na jakiegoś faceta. Był wysoki, łysy i miał zarost. Zmierzył mnie wzrokiem. Przeprosiłam go i poszłam dalej. Kiedy się odwróciłam, zobaczyłam, że mnie śledzi. A przynajmniej tak mi się wydawało, dopóki nie skręcił w inną uliczkę. Chyba po prostu szedł w tym samym kierunku. Zbliżając się do domu koleżanki, wpadłam na pomysł. Co by się stało, gdybym raz okłamała przyjaciół na temat tamtego faceta? Dzięki mnie ta impreza mogłaby być niezapomniana. Tak myślałam. Zaczęłam więc wcielać kłamstwo w życie. Wyłączyłam telefon i wrzuciłam go do śmieci razem z moim plecakiem. Tym sposobem dostałabym też nowy telefon. Kiedy dotarłam do domu koleżanki, ledwo łapałam oddech płacząc. Gdy weszłam, wszyscy zgromadzili się wokół mnie, zapominając o imprezie. Bezwstydnie zaczęłam moją historię. Szłam, sprawdzając drogę w telefonie, gdy nagle przede mną pojawił się jakiś mężczyzna i kazał oddać sobie telefon i plecak. Zanim zdążyłam zareagować, chwycił mój plecak. Kiedy dawałam mu telefon, złapał mnie za nadgarstek i zapytał, ile mam lat. Zaczęłam płakać jak szalona. Zaczął mnie szarpać, a wtedy ktoś krzyknął z jednego z mieszkań. Zostaw ją! Dzwonię na policję! Facet się przestraszył, a ja uciekłam, nie oglądając się za siebie. Zawdzięczam tej kobiecie życie. Jednak mój plecak i telefon przepadły. Chciałam ściągnąć na siebie uwagę, a potem dobrze się bawić. Jednak rzeczy przybrały niespodziewany obrót. Nie wiedziałam, że tata mojej koleżanki jest wysokiej rangi policjantem. Przyjechał do domu od razu po tym, jak usłyszał, co mi się przytrafiło. Kilka razy mnie przepraszał. Mówił, że to niewybaczalne, żeby gość jego córki musiał przeżyć coś takiego. Razem pojechaliśmy na komisariat. Spisali moje zeznania. Następnie przyszedł rysownik i zrobił szkic na podstawie mojego opisu. Żałuję, że nie opisałam kogoś innego. Jak idiotka opisałam tamtego łysego mężczyznę, który za mną szedł. Tydzień później tata mojej koleżanki przyszedł do nas i znowu pojechaliśmy z rodzicami na komisariat. Złapali go. Weszliśmy do pomieszczenia. Widzieliśmy tego mężczyznę przez lustro weneckie. Czy to ten mężczyzna cię okradł? Zapytali. Tak, to naprawdę był on. Powiedzieli, że w zeszłym roku skończył odsiadkę za podobne przestępstwa. Od tamtej pory nic złego nie zrobił, ale tacy jak on się nie zmieniają. Najwidoczniej powrócił do starych nawyków. Policjanci byli pewni, że złapali odpowiednią osobę. Byłam tam tylko dla formalności.
Trzęsłam się ze strachu. Nie miałam pojęcia, że do tego dojdzie. Nie wiedziałam, co robić. Gdybym powiedziała tak, to on, niewinny człowiek, trafiłby do więzienia. Opisałam go tak dobrze, że wyglądał identycznie jak mężczyzna ze szkicu. Byli tak podobni, że nie mogłam powiedzieć, to nie on. Nagle zaczęłam płakać. Mama mnie przytuliła, a ja wyjąkałam. Ja skłamałam. Znowu. Wszyscy spojrzeli na mnie zszokowani. Wyznałam, że skłamałam, czując się jak w transie. Nigdy w życiu tak bardzo się nie wstydziłam. Kiedy wróciliśmy do domu, moi rodzice byli smutni. Ich jedyna córka była kłamczuchą. Nie byli jednak na mnie źli, bo wiedzieli, że nie miałam złych zamiarów. Tak jak mówiłam, było im tylko smutno. Umówili mnie z psychiatrą. Podczas pierwszej sesji próbowałam nie kłamać. Potem lekarz powiedział nam, jakie leczenie dla mnie zaplanował. Miał to być trudny proces, wymagający zarówno terapii, jak i leków. Nie wiemy, jak długo to potrwa, a jego powodzenie zależy od mojego zaangażowania. Naprawdę chcę się z tego wyleczyć. Uda mi się, choćby nie wiem co. Dzięki, że mnie wysłuchaliście. Jeśli chcecie opowiedzieć swoją historię, wyślijcie ją na adres z opisu pod filmem. Na razie!
Hej przyjaciele, jestem Bianka. Przez przypadek odkryłam największy sekret mojej rodziny. Ta wiadomość wywróciła nasze życie do góry nogami. Wszystko zaczęło się po tym, jak moja starsza siostra Jagoda wróciła do domu po rozstaniu z mężem. Wtedy nie miałam pojęcia, że jej małżeństwo już od dawna przechodziło kryzys. Ale czara goryczy się przelała, kiedy siostra odkryła, że jej mąż Krzysztof ją zdradza. Pewnego dnia, kiedy mąż spał, zabrała synów i od niego uciekła. Moja siostra zajmowała się domem. Nigdy nie miała żadnej pracy. Wzięła więc dzieci i wprowadziła się do nas, bo nie miała innej opcji. Na początku mówiła, że to tymczasowe rozwiązanie, ale minęło już półtora roku i nadal z nami mieszka. Chyba myślała, że ona i Krzysztof jeszcze do siebie wrócą, ale od miesięcy tylko się kłócili. Nie byli w stanie się pogodzić. A ich kłótnie nie tylko doprowadziły ich małżeństwo do rozpadu, ale też namieszały w naszej rodzinie. Wszystko przez to, że zobaczyłam es em es a, którego siostra dostała od męża. Zaciekawił mnie i chciałam wiedzieć, co jej mąż miał na myśli. Kiedy zbadałam sprawę, odkryłam niesamowity sekret mojej siostry. Cofnijmy się w czasie do tamtego wieczoru. Teraz rozumiem, że siostra już wtedy zaczęła tracić nadzieję na to, że jej małżeństwo przetrwa. I przez to stała się nieprzyjemna. Nie odzywała się do mnie ani do mamy. Nie dbała o swoje dzieci.
Nie jadła, nie spała, nie robiła nic poza kłóceniem się z mężem przez telefon lub przez es em esy. Tak, ich małżeństwo było w opłakanym stanie. Krzysztof ją zdradzał i nie chciał do niej wrócić, ale siostra nadal bardzo go kochała. Nie wyobrażała sobie bez niego życia. Pewnego wieczoru kładłam jej synów spać. Młodszy zapytał, ile dni człowiek może przetrwać bez jedzenia? Wiedziałam, dlaczego pyta. Usłyszał, jak mama mówiła do mnie, twoja siostra znowu nic nie jadła. Po prostu martwił się o swoją mamę. Pogłaskałam go po głowie. Twojej mamie nic nie będzie, bo zrobię jej pyszną kanapkę. Na pewno jej się nie oprze i zje całą, powiedziałam. To go uspokoiło. Ja też bym chciał dostać taką pyszną kanapkę z rana, powiedział, zamykając oczy. Kiedy więc zasnął, poszłam do kuchni i zrobiłam siostrze najlepszą kanapkę, jaką potrafiłam. Wetknęłam w nią nawet urodzinową świeczkę. Zapukałam do pokoju siostry. A kiedy nie otwierała, otworzyłam drzwi i zajrzałam do środka. Zasnęła. Weszłam do pokoju i przykryłam ją kocem, a kanapkę postawiłam przy łóżku. W ręku ściskała telefon. Może zasnęła w trakcie kłótni, wyczerpana z powodu ciągłego zarywania nocy? Uśmiechnęłam się. Wydała mi się wtedy bardzo urocza. Byłam małym dzieckiem, kiedy siostra wyprowadziła się z domu. Nigdy nie byłyśmy blisko. Co nie było dziwne, bo w ogóle nie spędzałyśmy ze sobą czasu. Wcale mnie nie znała. Co więcej, jej relacje z mamą również nie należą do najlepszych. Kiedyś odwiedzała nas najwyżej raz do roku i co jakiś miesiąc dzwoniła. Po śmierci taty zaczęła dzwonić do mamy częściej. Myślę, że starała się ją wspierać, ale nasze stosunki się nie zmieniły. Przytuliła mnie jeden raz, kiedy strasznie płakałam na pogrzebie taty. Myślałam o tym wszystkim, patrząc jak siostra śpi. Wyjęłam z jej ręki telefon. Położyłam go na szafce nocnej. Sekundę później zaświecił się ekran. Dostała wiadomość. Bezmyślnie ją przeczytałam. To był es em es od jej męża. Dość tego, nigdy nie kazałem ci zostawiać dla mnie córki, pisał. Zaczęłam to przetwarzać, kiedy przyszła kolejna wiadomość. Nie wpędzaj mnie znowu w poczucie winy. To ty nie chciałaś swojej córki. Użyłaś mnie jako wymówki. Obydwoje to wiemy. Byłam zszokowana i smutna, kiedy zrozumiałam sens tych słów. Najwyraźniej, oprócz dwójki synów, siostra miała też córkę, którą oddała do adopcji. A skoro obwiniała o to męża, to musiała ją porzucić, żeby za niego wyjść. Przez przypadek dowiedziałam się czegoś niesamowitego. Zgasiłam światło i wybiegłam z jej pokoju. Położyłam się spać, ale nadal byłam w szoku. Byłam pewna, że moja mama o tym wiedziała, ale nigdy o tym nie wspominała. Uwielbia mówić o mojej siostrze. Zwykle po to, aby ją krytykować. Mówiła na przykład, małżeństwo twojej siostry od początku było nieudane, ale przynajmniej dorobiła się dwójki dzieci. Dlaczego nigdy nie wspominała o jeszcze jednym dziecku? Może tata też o nim nie wiedział, więc nic mi nie mówiła, żeby przypadkiem się nie dowiedział. Ta przypadkowo odkryta nowina zmieniła moje myślenie o siostrze.
Jak mogła zrobić coś takiego własnemu dziecku? Jak mogła je porzucić z tak samolubnego powodu? Ile lat miała teraz jej córka? Jaka była jej rodzina adopcyjna? Czy wiedziała, kim jest jej matka, znaczy moja siostra? Czy uda mi się odnaleźć siostrzenicę? Czy jako jej ciocia mogłam dać jej ciepło, którego odmówiła jej matka? Nie mogłam przestać o tym myśleć. Chciałam odnaleźć to biedne dziecko, o którego istnieniu właśnie się dowiedziałam i dać jej życie, które matka jej odebrała. Jednak, aby to zrobić, potrzebowałam więcej informacji. Postanowiłam porozmawiać z mamą i zdobyć odpowiedzi. Za wszelką cenę chciałam odnaleźć siostrzenicę, ale przez to, że siostra i jej dzieci cały czas były obok, musiałam poczekać na odpowiednią chwilę. W końcu nadarzyła się właściwa okazja. Siostra nie była w stanie spojrzeć synom w oczy, a te biedne dzieci nadal próbowały zrozumieć, co się dzieje. Przeprowadzili się do domu babci. Nie widywały już taty, a ich mama wisiała na telefonie cały czas krzycząc. Mój starszy bratanek Nathan miał niedługo pójść do liceum, a nie wiedział nawet, gdzie będzie mieszkał. Już wcześniej był nieśmiały, a teraz jeszcze bardziej zamknął się w sobie. Od wielu dni nic nie mówił. A moja mama oczywiście smuciła się z powodu chłopców. W naszym mieście był park wodny. Kiedy byłam młodsza, chodziliśmy tam co miesiąc. Mama wpadła na pomysł, by ich tam zabrać. Ja miałam jej w tym pomóc. Następnego dnia poszłyśmy z chłopcami do parku wodnego. Nathan poszedł popływać, a jego młodszy brat bawił się na zjeżdżalniach. Wraz z mamą usiadłyśmy w kawiarni z widokiem na zjeżdżalnię. Bardzo chciałam z nią porozmawiać, ale nie wiedziałam, od czego zacząć. W końcu wypaliłam: mamo, czy Jagoda ma córkę? Mamę zamurowało. Wpatrywała się we mnie. O czym ty mówisz? Zapytała, a ja opowiedziałam jej o es em esach z telefonu siostry. Mama była skołowana. Powtarzała: nie bądź niemądra, to bzdura, musiałaś coś źle zrozumieć. Jednak zrobiła się tak nerwowa, że byłam pewna, że tylko udaje, że nie wie, o czym mówię. Zezłościła się, kiedy powiedziałam to na głos. Jesteś już dużą dziewczyną. Zaraz idziesz na studia, może zamiast zajmować się głupotami, zrobisz coś dla swojej przyszłości, powiedziała. Zaczęła rozwodzić się nad tym tematem, żebym przestała drążyć. Kiedy zrozumiałam, że nie powie mi prawdy, musiałam mhm. ustąpić. I co mi teraz pozostało? Mama kłamała w żywe oczy. A ja chciałam odnaleźć siostrzenicę. Nie mogłam zapytać o to siostry, więc została mi tylko jedna osoba, jej mąż Krzysztof. Tak zamierzałam go spytać. Nie byłam pewna, czy mi pomoże, ale nie miałam wyboru. Musiałam spróbować. Nie miałam jego numeru telefonu, ale znałam nazwę salonu samochodowego, w którym pracował. Wygooglowałam go i od razu znalazłam numer. Zadzwoniłam. Poprosili Krzysztofa do telefonu. Trząsł mi się głos. Powiedziałam, hej, tu Bianka. Był bardzo zaskoczony. Powiedziałam mu, co się stało. Chcę odnaleźć siostrzenicę, powiedziałam. A on odpowiedział, zapomnij o tym dla własnego dobra. A kiedy zapytałam, a co to ma ze mną wspólnego? Odpowiedział krótko, zapytaj siostry. Nie mogę nic więcej powiedzieć.
Nie miałam innego wyboru. Musiałam zapytać siostry. Poszłam do jej pokoju. Płakała. Myślałam, że znów pokłóciła się z mężem, ale tym razem chodziło o coś innego. Mama właśnie tu była, wyznała, odwracając wzrok. Wtedy zrozumiałam, że mama powiedziała jej, że wiem o jej córce. Usiadłam przy niej. Nie chciałam cię zasmucić. Chcę tylko odnaleźć siostrzenicę i powiedzieć jej, że ma rodzinę. Powiedziałam, kładąc głowę na jej ramieniu. Siostra zaczęła głaskać mnie po włosach. Masz tylko dwóch siostrzeńców. Nie masz siostrzenicy, powiedziała. Podniosłam głowę z jej ramienia. Spojrzałam na nią. Jak to? Przecież masz też córkę, powiedziałam. Tak, mam też córkę, powiedziała znów, odwracając wzrok. W tym momencie zaczęło mi się kręcić w głowie. W uszach dzwoniły mi te słowa. Nie masz siostrzenicy, przecież masz też córkę. Tak, mam też córkę. Patrzyłam na nią z niedowierzaniem. Na chwilę zaniemówiłam, a potem powiedziałam, więc to ja, ja jestem twoją córką? Skinęła głową. Tak, Bianko, jesteś moją córką. Zabrakło mi tchu. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Moja siostra, która, jak się przed chwilą dowiedziałam, była tak naprawdę moją matką, zaczęła swoją historię. To było na pierwszym roku studiów. Popełniłam największy w życiu błąd. Zaszłam w ciążę z kimś, kogo ledwo znałam. Znałam tylko jego imię, a przynajmniej tak mi się wydawało. Ale urodziłam dziecko, ciebie. Dalej się uczyłam, a tobą zajmowała się babcia. Później poznałam Krzysztofa, zakochałam się w nim, ale on nie należał do chłopców, którzy poślubiliby dziewczynę z dzieckiem. W głębi serca pragnął przygód. Chciał zwiedzić świat, by osiedlić się w miejscu, które najbardziej mu się spodoba. Więc zostawiłam cię z babcią i wyjechałam z nim. Podróżowaliśmy przez trzy i pół roku. W międzyczasie się pobraliśmy, ale wróciliśmy do kraju, bo gdzie indziej nam się nie wiodło. Po powrocie usłyszałam, że nazywasz babcię mamą. Podczas mojej nieobecności stała się dla ciebie matką. Cierpiałam, ale wiedziałam, że sobie na to zasłużyłam. Twoja babcia kazała mi złożyć obietnicę. Nigdy nikomu nie powiesz, że Bianka jest twoją córką, powiedziała. Nie wiedział o tym nikt poza tatą i Krzysztofem. A teraz wiesz i ty. Tamtego dnia prawda wyszła na jaw. Byłam największym sekretem we własnej rodzinie. Osoba, którą uważałam za siostrę, była moją matką. Osoba, którą znałam jako moją mamę, okazała się moją babcią. A co się stało potem, jak odkryłam prawdę? Pomyślicie pewnie, że to dziwne, ale prawie nic się nie zmieniło. Tak, być może siostra jest moją biologiczną matką, ale nie uznaję jej za moją mamę. Matką jest osoba, która wychowuje dziecko i się o nie troszczy. Moja siostra nie zasłużyła na to, by być moją matką. Mam tylko jedną matkę i pozostanie ona moją matką na zawsze. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii. Jeśli lubicie takie prawdziwe historie, subskrybujcie nasz kanał. Pa!